Dzień dobry Państwu, witamy na konferencji prasowej przed startem sezonu dwa tysiące siedemnaście dwa tysiące osiemnaście. Razem z nami jest trener drużyny G K S-u Tychy, pan Jurij Szatałow oraz pozyskani w letnim okienku transferowym Michał Fidziukiewicz i Dawid Abramowicz.
Dzień dobry.
W pierwszej kolejności proszę o zabranie głosu trenera G K S-u Tychy, który opowie o przygotowaniach do sezonu.
No to co <clears throat> założyliśmy przed okresem przygotowawczym, wszystko wykonaliśmy w stu procentach. Na pewno tutaj duże zmiany zaszły w budowie zespołu. Na pewno dziesięciu, dziesięciu ludzi nam odeszło. Doszła grupa ambitnych, ambitnych zawodników, powiem nawet bardzo, na których bardzo liczymy w tym nadchodzącym sezonie. W naszym składzie też pojawiają się nowe twarze młodych, młodych zawodników, także też na nich bardzo liczymy, bo przepisy wymagają, przepisy wymagają, że jeden młody zawodnik musi być na boisku, ale staramy się nawet pod tym kątem, żeby w kadrze pierwszego zespołu było tych zawodników zdecydowanie więcej. Także też liczymy na nich.
Dziękuję bardzo i pytanie do, do Michała i Dawida. Jesteście już nieco ponad miesiąc w G K S-ie Tychy. Jak przyjęła Was drużyna i czy zdążyliście się już zaaklimatyzować tutaj w Tychach?
No z mojej strony to nie ma dużego problemu, jeśli chodzi o aklimatyzację. Ja w jakim klubie nie byłem, to, to ta aklimatyzacja przebiegała bardzo szybko. Na pewno też pomogło mi w tym, że, że dwóch zawodników, Łukasz Bogusławski i Łukasz Matusiak, grali ze mną jeszcze niedawno w Zagłębiu Sosnowiec, to na pewno też miał duży wpływ na, na moją aklimatyzację. Ale mówię, no, każdy z nas gdzieś się wcześniej znał, yy, także tutaj nie, nie, z mojej strony nie było żadnego problemu.
Ja mogę podpisać się pod słowami kolegi i tylko potwierdzić to, co, to, co powiedział. Jesteśmy profesjonalistami, wiadomo, z czym, z czym idzie nam się mierzyć, mierzyć na, na, na co dzień. Aklimatyzacja przebiegła dosyć, dosyć szybko i wierzę, że wyniki pozytywne w nadchodzącym sezonie będą jeszcze te nasze związki koleżeńskie bardziej umacniały.
Dziękuję bardzo. Czekamy na Państwa pytania. Prosimy o ich zadawanie do mikrofonu. To Maciej Grygierczyk.
Maciej Grygierczyk ze Sportu. Panie trenerze, Liga za, za tydzień, jutro mecz Pucharu, Pucharu Polski. Tak chciałem zapytać, z jakim nastawieniem tam jedziecie do Niepołomic? Czy to ma być jeszcze taki ostatni test przed ligą, gdzie, gdzie można pewne rzeczy posprawdzać, czy już to bierzecie tak bardzo na serio i jaka zdrowotna sytuacja przed tym meczem?
Czy, czy bierzemy to na serio? No na pewno na serio, bo tutaj nawet jeżeli tak mówić, to nawet do treningu podchodzimy na serio. Drużyna pracuje dosyć solidnie. No, trudno, trudno gdzieś wychwycić, że ktoś gdzieś tam ucieka od pracy. W ogóle tego elementu, ten element nie istnieje. To, co powiedziałem, na, na pewno doszła grupa ambitnych zawodników i to bardzo, bardzo mnie cieszy. Na pewno, jeżeli mówimy, mogę wyznaczyć plusy, minusy, ale zaznaczyć tylko po jednym. Plus duży, to na pewno świetna, świetna atmosfera w zespole, już tak, po krótkim czasie na pewno jeszcze tam chłopacy będą się zgrywać i w szatni, na boisku. No to powiem, jaki minus. No, duży minus na pewno, jak dużo nowych twarzy, twarzy, to właśnie to, co powiedziałem wcześniej, trzeba złapać zrozumienie na boisku i w szatni. To jest też taki minus, za mało czasu mieliśmy, ale ja myślę, że ciężka praca zawsze, zawsze potęguje, że ludzie są bliżej siebie i to zgranie będzie, będzie widoczne już w najbliższym czasie.
Zdrowotna sytuacja przed, przed
No, zdrowotna sytuacja, no szkoda, szkoda na pewno nam Łukasza Grzeszczyka, który nam wypadł i wypadł konkretnie. Na pewno we wtorek ma, przejdzie zabieg, na który bardzo długo czekał. Grał z bólem całą, całą rundę, zresztą jak z bólem i był wiodącym zawodnikiem, no to szkoda takiego zawodnika. Kto jeszcze? No, Grzybek nam ma problemy z kolanem, ale myślę, że w poniedziałek już dojdzie. Dojdzie do treningu. Abramek nam wraca. To też po leciutkiej kontuzji, tam naciągnięcie mięśnia dwugłowego, a reszta, reszta chłopaków myślę, że już przygotowana do, do boju.
Paweł Czarno z Wyborczej. Panie trenerze, mówi się o, o tym nowym zespole G K S-u Tychy. Takie opinie słyszałem, że to może być czarny koń rozgrywek. Nie chcę tu jakiejś presji nakładać, ale czy zgadza się pan z tą opinią, że, że, że tak może być? I, i...
Ale panu powiem tak. To, co my ustalimy, to zostanie między nami. Ja nie lubię takich deklaracji, co będzie za pół roku. To jest najgorsza rzecz. Nikt nas, z nas nie wie, co będzie z nami, nawet jutro. Także zakładamy, będziemy z drużyną podchodzić do każdego meczu w bardzo ambitny sposób, w taki sposób, żeby ten mecz wygrać. I to nasz, nasz cel najbliższy będzie najważniejszym. I w taki sposób podchodzimy. A to, co ustalimy w szatni czy w ogóle w klubie, zostanie, zostanie w klubie w środku. Tego nie wynosimy.
Michał, to jest trudne zadanie i tym bardziej większe wyzwanie przychodzić do klubu w miejsce Jakuba Świerczoka, który, który został wicekrólem strzelców i miał świetną rundę.
Czy nie, ja na to nie patrzę. No Kuba, Kuba strzelił szesnaście bramek. Yy, także tu gratulacje dla niego. Ale mówię, no to, to ja tutaj przychodzę po to, żeby, żeby też te bramki strzelać. Yy, strzelałem, strzelałem w poprzednich klubach, także czemu, czemu mam tego nie robić tutaj? Jeśli, jeśli wszystko będzie, będzie ok, to, to te bramki prędzej czy później będę, będę strzelał.
Też do, do, do Dawida, tak też a propos jutra, szczególny jakiś mecz, bo wiadomo, że sezon spędziłeś w Puszczy i tam też gdzieś ta twoja kariera czy przygoda z piłką nabrała rozpędu w Niepołomicach.
Nie, nie wydaje mi się. Spędziłem tam e, fajny rok, poznałem, poznałem super ludzi, ale, e, ale sentymenty e, odkładam na bok i wychodząc, wychodząc na boisko, na boisko, nieważne czy, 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 czy byłem w, w tym klubie rok, czy dwa, e, czy trzy, e, nie ma, nie ma kolegów, e, jest to przeciwnik e, jak każdy inny, e, z którym za wszelką cenę e, będę chciał wygrać.
Czy mamy jeszcze jakieś pytania? Jeśli nie ma, to dziękujemy za udział w konferencji i zapraszamy w niedzielę na prezentację drużyny G K S-u Tychy oraz na niedzielę z G K S-em Tychy. Na godzinę dziewiętnastą jest zaplanowana prezentacja pierwszego zespołu. Dziękuję bardzo.